Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o wczorajszym odcinku Twoja twarz brzmi znajomo. Miałam zrobić ranking też na shortsy, ale totalnie nie mogę znaleźć żadnych występów do pobrania na TikToku, więc jakby ktoś jakieś tam widział, miał, możecie dać znać, to zrobię Wam też oczywiście ranking. Ale teraz pogadamy sobie, opowiem Wam słownie tak mniej więcej każdy występ, który mi się jak podobał i powiem, kto dla mnie powinien wygrać ten odcinek. Pierwszy wystąpił Andrzej Nejman i powiem Wam, że dla mnie to jest totalnie zwycięzca tego odcinka. On wystąpił z Pawłem Jasionowskim w duecie do piosenki Zucchero i powiem Wam, że to było tak dobre. Ale to było tak dobre. Andrzej mówił, że nie śpiewał 20 lat. I jak ja usłyszałam, jak on zaśpiewał Zucchero, dla mnie to był chyba jedyny występ tutaj w tym odcinku, który naprawdę tak bardzo był bliski oryginału, jeśli chodzi o głos. Naprawdę tak mi się podobał. Był tak autentyczny. W ogóle w duecie Paweł w ogóle też świetnie śpiewa i w ogóle cały ten duet był niesamowicie piękny. I uważam, że duet zdecydowanie zasługiwał na wygraną. Teraz już nie będę szła kolejnością, bo szczerze nie do końca pamiętam, jak to szło w kolejności. Ale kolejny występ no to jest Kamil Studnicki w roli Kaja. I powiem Wam, że Kamil na początku pierwsze 10 sekund było tragicznie. Przykro mi, ale pierwsze 10 sekund było pod znakiem fałszu. Ale później jak już się gdzieś tam przemógł, gdzieś tam ten stres opadł, to moim zdaniem był to bardzo dobry występ, zwłaszcza że Kamil miał bardzo trudne zadanie, mężczyzna wcielający się w kobietę. I to jeszcze z takim głosem, jaki ma Kaja, to naprawdę jest nie lada wyzwanie. Także uważam, że tutaj występ zdecydowanie na plus. Kamil, myślę, jeszcze nie raz nas zaskoczy różnymi wcieleniami. Także czekam na kolejny odcinek i na kolejne wcielenia Kamila, bo uważam, że tutaj naprawdę jest potencjał na dosyć duże pole do popisu. Numer 3 to będzie Natalia Mujanka, która wygrała ten odcinek w roli Whitney Houston z piosenką I'm Every Woman. No, zaśpiewane było to dobrze. Natalia ma bardzo dobry warsztat wokalny i śpiewa genialnie. No ale nie oszukujmy się, to Whitney Houston nie była. I tutaj do barwy było bardzo daleko. Znaczy bardzo daleko, no było daleko po prostu. Ale samo zaśpiewanie było dobre, to jest trudna piosenka. W ogóle piosenki Whitney Houston są takie dosyć trudne, bo trzeba naprawdę mieć dobry warsztat wokalny. No i Natalia taki warsztat ma. Zaśpiewane było dobrze, ale no jak już mówiłam, Whitney tam nie było. Kolejny to jest Krystian Ochman we wcieleniu Rudiego Schuberta. I to był naprawdę bardzo ciekawy występ. Ludzie mówili, że to Krystian powinien wygrać. U mnie on był w czołówce, ale no jak już wcześniej mówiłam, dla mnie powinien wygrać Andrzej.
I tutaj naprawdę poznałam nowe wcielenie, mam wrażenie, nową twarz Krystiana, bo gdzieś tam znam go, też widziałam jego występy na żywo, byłam na koncertach, też znam go z telewizji, z różnych występów i on zawsze, jak go się ogląda, to mam wrażenie, że jest taki dosyć poważny. A tutaj naprawdę mam wrażenie, że wyszedł ze swojej strefy komfortu i zrobił naprawdę świetny występ. I tutaj wielkie gratki, dla mnie to totalnie top trójka w tym odcinku. I totalne gratulacje. Myślę, że Krystian jeszcze nieraz pokaże naprawdę swoją ogromną skalę, ogromne umiejętności i to, co naprawdę potrafi. Modest Ruciński wcielał się w Marcina Millera z Boysów. No i tutaj duże były pochwały właśnie w stronę Modesta. Modest się wydaje w ogóle super wokalistą i w ogóle super człowiekiem. Mam wrażenie, że jest bardzo pozytywny, ale tutaj po prostu będę szczera, obiektywna. Dla mnie tutaj Marcina Millera po prostu nie było. To jest taka moja subiektywna opinia, jeśli chodzi o ruch, jeśli chodzi o w ogóle wokal. No wokal był jeszcze tak w niektórych miejscach w miarę podobny do Marcina Millera, ale no ruch, myślę, że Marcin Miller tak się nie rusza po prostu. Ale to już może gdzieś tam moja subiektywna opinia. No dla mnie taki występ pół na pół, nawet okej, ale szału nie było. Jednak myślę, że tutaj Modest naprawdę ma zadatki na dobrego uczestnika i osobę, która jeszcze nie raz pokaże nam coś fajnego. Nawet myślę, odważnie powiem, w damskich wcieleniach. Kogo jeszcze nie było? Julia Żugaj. Julia Żugaj, no Żugajki mnie zjedzą trochę pewnie. No Julia Żugaj nie śpiewała jak Thomas Anders. Ja Thomasa Andersa lubię bardzo. W ogóle lubię Modern Talking, bo to się do tego można pobujać. Nie jest to ambitna muzyka. Nie da się tego ukryć. Nie jest to trudno zaśpiewać, było to zaśpiewane czysto. No bo mówię, no takiej piosenki się nie da skopać po prostu. No ja nie wiem, no nie da się skopać Thomasa Andersa, z całym szacunkiem, ale no nie. Ale no Thomas Anders to nie był, po prostu był to głos Julki we wcieleniu Thomasa Andersa. No ruchy dla mnie były też bardziej kobiece niż męskie, więc to już... Ale myślę, że Julka po prostu może jeszcze popracuje nad tym w programie, czas pokaże. Ale ogólnie dla mnie całe wcielenie niestety na minus. Zostały nam jeszcze dwie uczestniczki, Edyta Herbuś i Marta Bijan. No i tutaj były dwa najgorsze moim zdaniem występy. Edyta Herbuś nie poradziła sobie z wysokim głosem, ale ja uważam, to jest jedna z moich ulubionych uczestniczek i ja myślę, że Edyta jeszcze aktorsko, jak i wokalnie może nas zaskoczyć. Trzymam za nią mocno kciuki, wiem, że będzie bardzo ciężko na to pracować i zasłuży na pewno jeszcze w odcinkach na wysokie oceny. Co do Marty Bijan, po prostu występ nie wyszedł. Mam wrażenie, że Marta się po prostu bardzo zestresowała i nie potrafiła wydobyć z siebie tego głosu, który ma, bo ja znam piosenki Marty, wiem, jak ona śpiewa i jest rewelacyjną piosenkarką. Naprawdę, dla mnie jest świetna.
Więc po prostu uważam, że to po prostu zjadł straszny stres. Jeszcze Gabriel Fresher był na widowni. Ale Marta, myślę, że naprawdę to były pierwsze koty za płoty. Dosyć słabe koty za płoty, <laughs> ale pierwsze koty za płoty. Zapominamy o tym, co było. Trzymam mocno kciuki w dalszych odcinkach i ja wiem, że Marta rozwali jeszcze system w tym programie. I wspomnijcie moje słowa. Będzie ogień. Napiszcie w komentarzu, który występ podobał Wam się najbardziej, a my słyszymy się już niedługo.